Wielu mówi o dobroczynnym działaniu muzyki, o jej terapeutycznym wpływie, który może nawet przyczynić się do wyleczenia pewnych dolegliwości, czy to fizycznych, czy to psychicznych. Ci sami ludzie natomiast, kiedy usłyszą krytykę jakiegoś rodzaju muzyki, odpierają te zarzuty twierdzeniem, że muzyka to jest tylko muzyka i ona nie może być zła, że może mieć złe słowa, ale nie muzyka jako taka sama w sobie, że jest ona tylko formą. Nie? Z tym, że wcześniej twierdzili coś innego, mówiąc, że jest dobra. Jeśli może dobrze działać, to może i źle działać, tak jak substancje chemiczne. Inne mogą działać dobrze, inne źle, zależy w jakiej sytuacji. Tak samo muzyka. Nie? Co tam jeszcze były takie zarzuty, że ktoś mówił, że na niego wcale ta muzyka źle nie działa, że jej słucha i wcale nie stał się gorszy. Nie. Tylko że są na przykład takie substancje, takie trucizny, które nie działają natychmiastowo, tylko się powoli odkładają i po czasie nagle uaktywnia się ich działanie. Wtedy właśnie i wtedy nie zdajemy sobie sprawy ze związku z tym, z czego to działanie wynika, bo nastąpiło ono po czasie przez nawarstwienie, nie od razu. Tak samo jest z muzyką. Poza tym, jeśli ktoś jest katolikiem, wierzy w Bożą pomoc. Jeśli ktoś nie zdaje sobie sprawy, że jakaś muzyka jest zła, to jak wierzę, Pan Bóg pomoże mu, żeby nie odczuł tak negatywnych skutków muzyki. Ja tak sobie myślę, nie? Czy muzyka, czy taka krytyka muzyki to jest brak otwartości na nowość, na zmienne czasy, na różnorodność?
I oczywiście, że nie, bo otwartość, tolerancja nie oznacza otwartości na wszystko. Idąc tym tokiem rozumowania, musielibyśmy stwierdzić, że jak w jakichś kulturach czy w jakichś czasach uznaje się za dobre to, co my uznajemy za złe, na przykład składanie ofiar z dzieci, to musimy to zaakceptować i uznać za dobre. I uznać, że ktoś na przykład odprawiając jakieś orgie ma w głowie dobre intencje. I musimy to zaakceptować i również to robić, bo to jest tylko forma, za którą kryje się dobra treść. I musimy po prostu myśleć, nadawać temu dobrą treść, na przykład używać słów ładnych do tego, nie?
Tak.
Nie, Zosia?
Prawda.
No. To nie przesada. To jest zwyczajna konsekwencja. Wystarczy chyba, nie? Aha, jeszcze jedno. Nie mówię, żeby całej muzyki odrzucać, którą tu skrytykowaliśmy, ale wyrzucić to, co w niej złe. Zostawić utwory, zostawić ładne melodie. Jak są słowa złe, to zmienić. Wyrzucić te transowo-agresywne elementy, zostawić moc z mocnych gatunków rockowych. I będzie dobrze, nie? No. Da się chyba. Co myślicie o tym? A słowo rock może być fajne. Rock jak skała, nie? Tak, ty jesteś Piotr Opoka. Też skała, można takie nawiązanie zrobić. Nazwać to rockiem, ale trochę zmienić. Wyrzucić to, co tu uznaliśmy za transowe, szkodliwe. Zostawić moc z ciężkich gatunków, ale wyrzucić agresję, ekstatyczność i tak dalej. Nie? Da się. Co myślicie o tym?